Najdroższe zabawki na świecie.
Jaka była twoja najdroższa zabawka na świecie?
Lego, za kilka stów.
Ja się nie umywam do tego, stary.
Dzisiaj będziemy gadali o zabawkach, które kosztują nawet i dziesiątki milionów. Zaczynamy od Monopolii za ponad pół bańki złotych z 1933 roku.
Jasny gwint, jak to wygląda.
Oni w 33 grali już w Monopoly, stary.
Ej, skubanik, oni...
Kumasz to?
Wow!
Prawie 100 lat temu już grać w Monopoly?
A to ciekawe, jakie tam były miejscówki.
Tu se pierdol apartament.
Tak.
Ostać mnie na dwa apartamenty.
Ale stary, ciekawe, jak tam musiały być bitwy podczas tej gry. Po prostu wyciąganie szabli.
To stary kosztuje 538 tysięcy złotych.
Motorów. Stary, w przeliczeniu na polówki to jest 4.
Dużo polówek. Dałbyś 900 tysięcy złotych za taką figurkę?
A to jest czego figurka?
To są stare figurki z G.I. Joe. 900 tysięcy złotych za takie coś.
Ja kiedyś dałem 50 zł za Bionicla i myślałem, że to jest dużo. Miałeś Bionicla?
Miałem.
Ja też. Zajebista zabawka.
Jeśli wy też mieliście, napiszcie w komentarzach. Ty byłeś fanem anime, nie?
Byłem. Dragon Ball.
A dałbyś 1 100 000 złotych za to?
Ja nigdy takich pieniędzy na oczy nie widziałem.
<laughs>
Ja bym chciał mieć takie pieniądze. I pewnie bym to kupił.
Stary.
<laughs> Nie no, żart.
Ale to jest tam to jest pozłacane, jakiś złotnik to robił turboznany, więc no to jest zrozumiałe, że to tyle może kosztować, nie? W sensie materiał, z którego to jest stworzone, jest drogi, więc...
Bo to, no... Można to przetopić i później sprzedać ewentualnie też, nie?
Dokładnie, nie? Więc po prostu zrobili z tego figurkę z anime.
Understandable. A ty Nie znam.
Znasz tą postać z anime? Ja też nie.
A ty oglądałeś jakieś anime kiedyś?
Nie.
Widzicie? Nie widział.
Ja nie widziałem, ale ty na pewno widziałeś, bo ja też widziałem Barbie. Znasz?
Znam.
Ponad 2 miliony złotych.
Ja się nie nadaję na takie odcinki.
Za Barbie.
Jak ja słyszę takie pieniądze, to Polak mi się odzywa, to i włącza!
No, jest coś takiego.
2 miliony!
Za Barbie!
No,
Nie, naprawdę, dla mnie to jest chore, w sensie nie rozumiem już, skala zaczyna mi się w głowie już zakrzywiać, że to już jest dla mnie absurd, tak, nie, coś nieistniejącego.
ale ciekawe, jak wygląda bez ubrań. W sensie, wiesz, chodzi mi o to, czy zadbali o szczegóły. Co tam może się znajdować, że to jest takie drogie. O.
Nie zdziwię się, że ten naszyjnik, który ma na sobie ta lalka, po prostu jest taki drogi i założyli ją na lalkę i mówią, ta lalka jest warta 2 miliony.
Też tak myślę właśnie. Tak.
Bujany koń to jest dla mnie kuźwa oksymoron już w dzisiejszych czasach. To już nie istnieje, mam wrażenie.
Ale mi się to... Ja zawsze o tym marzyłem.
Ja uwielbiałem, ja też, ale to już nie istnieje.
Ja też.
Ten bujany koń jest ze złota i jest za 3,5 bańki złotych.
No, jak kogoś stać, to spoko. Nie no, fajnie, że ma pieniądze. Że ma więcej ode mnie pieniędzy. Ej, jak...
Ale wydaje mi się, że już się odchodzi od tych bujanych koników. Kiedyś w domach były takie duże bujane konie, nie?
Tak.
Takie naprawdę sporawej wielkości.
Albo konik bujany, albo taki fotel bujany od starego dziadka.
Tak, też.
Nie? I też zawsze się bujało, bujało, aż się wypierdzieliło.
Już się od tego odchodzi, już to nie jest modne, nie? Jak se kupisz konia ze złota za te 3,5 bańki, to znaczy, że musisz mieć tych pieniędzy dużo.
A czaisz, jak po prostu gościu miał tylko te 3 miliony i kupił tylko akurat tego konika, a tak serio mieszka pod mostem?
Było Monopoly za pół bańki, teraz mamy złote Monopoly za 9 baniek złotych.
Ej, w tym można się...
Abstrakcja.
To można zastosować jak lustro.
Tu już szkoda grać, tu naprawdę szkoda dotykać, grać.
Mhm.
Macać. Dlatego to jest ze szkłem.
To była cała tafla, nie? Złota, że jakby na przykład coś się...
No wszystko jest ze złota, patrz, domki, miejsca, gry, nawet pewnie kostki też są ze złota.
Stary. Ale szczerze przyznaj, kupiłbyś coś z tych rzeczy, które właśnie teraz oglądaliśmy?
No na pewno nie, ale ciężko mi stwierdzić, bo gdybym miał 3 biliony, no to takie 9 baniek za złote Monopoly, to nie odczujesz tego, nie?
Mhm. W sumie, no.
A jeśli byłbym fanem Monopoly i miałbym te 3 biliony, no to może bym kupił, nie?
W sumie racja.
Ta piłka do nogi ma tysiące diamentów czarnych i białych i musiałoby bardzo boleć kopnięcie w nią.
Ale ciekawe, czy ktoś kopnął w nią. To jest ciekawe.
Myślę, że nikt by się nie odważył kopnąć taką piłkę.
Ja myślę, że taki mały gówniak by kopnął. Powiedział, zobacz, o, fajna piłka i by uderzył w to. A ja bym wtedy tego dzieciaka kopnął. Żartuję, żartuję, żadnej przemocy.
Znaczy ja bym go kopnął, bo to kosztuje 11 milionów.
Tak? A, dobra, to jednak ja bym go kropnął. Nie no, żart, przepraszam.
Stary, piłka do nogi za 11 baniek.
No nieźle.
Łap, Marek.
Ekstra.
To jest kostka Marka za 50 zł. Dużo osób taką ma. Natomiast nikt tu z tych dzisiaj zebranych, oglądających ten film, nie ma kostki Rubika z setkami, jak nie tysiącami diamentów, która również kosztuje 11 milionów.
To prawda.
Naprawdę uważam,
Brak mi słów. Ale to akurat można byłoby używać normalnie.
no nie wiem, nie daj Boże się zepsuje, stary, co wtedy?
A ciekawe, czy można coś takiego ubezpieczyć. Czy to ma gwarancję, nie?
Ej, myślę, że tak. Takie drogie rzeczy mają ubezpieczenia, nie?
No? Mhm.
Ty patrz, on sobie maca, on 11 baniek właśnie maca se obraca.
I obrócił. Maca i obraca?
Maca i obraca. A co robi dalej?
Też lubisz...
Napisz w komentarzu.
Albo napisz w komentarzu, co ty lubisz macać i obracać.
Dokończ rym. Znasz Madame Alexander?
Nie znam Madame Alexander.
Jakąś lalkę stworzyła.
I zauważyłem cenę.
Tak, 20 milionów złotych.
I mogę powiedzieć... O rajuśku.
Za to gówno.
<laughs> To jednak...
No. W sensie no...
Ja wiem, no.
No umówmy się szczerze, no. Czy ta lalka robi wrażenie?
Ale właśnie ja tylko, wiesz, kupujesz niektóre rzeczy i tutaj i widać pod nich, że one są drogie, bogate, nie? To wygląda jak lalka mojej siostry, która 10 lat temu, nie? Bo teraz już jest starsza.
No.
No ale to nie robi wrażenia.
No futerko już, no okej, teraz ładnie się prezentuje, no.
Okej.
Z tym futerkiem.
No tak, ale nadal, ja bym dał to za to, wiesz, 96 zł.
5 milionów dolarów.
Mam pomysł na biznes, ale no dobra, powiem to przed wami. Ej, zróbmy jakieś gówno, powiedzmy, że to jest zajebiste i powiedzmy 8 milionów.
To się dzieje na porządku dziennym u malarzy nowoczesnych.
U artystów, tak. Ale to oni tam chyba biorą pieniądze, nie?
Wiesz. Ciaf, ciaf, ciaf. Trzy bańki. Stworzę kiedyś taki obraz i zrobię go w jakiś ciekawy okoliczności, nie wiem, nago go namaluję.
Oni...
Bruzgnę farbą.
<laughs>
I będzie dużo warte, zobaczycie.
Na pewno będzie dużo warty.
Ja to zrobię.
Wow.
Muszę przeczytać opis. Grająca lalka The Bird Trainer, nakręcana kluczem, zbudowana z 2340 metalowych części bez baterii, cała się rusza i gra melodię. Zbudowanie jej trwało 15 tysięcy godzin pracy. Mierzy ona 121 cm, a kosztuje, mój drogi Marku, prawie 30 milionów złotych.
Ale nie jest zasilana w ogóle, czyli działa na zasadzie jakichś zębatek, przekładni.
Jakieś mechanizmy, no.
Zajebiste. Ciekawe, ile razy trzeba przekręcić, żeby na przykład grała te 15 tysięcy godzin.
Zajebiste? Przyznaję, że wygląda dobrze, Ale jest obrzydliwie droga.
Ciekawe, jak oni na to wpadli. Po prostu siedzieli w domu, nie wiem, pili kawusie i odpierdol lalkę za 40 milionów, sorry, 30.
30.
30 milionów, a taka co się sama będzie, kurde, grała bez baterii.
Za te autko Lamborghini.
Ej, to jest duże autko czy małe autko?
Małe, widzisz.
Ale malusie.
Wiesz, ile Lamborghini możesz kupić za to autko Lamborghini?
Ile?
17,4.
Sztuk?
Sztuk prawdziwego Lamborghini, tego samego modelu.
Nie zrobiło to na mnie wrażenia, ale wiem, że to jest dużo.
Nie? Za tą zabawkę kupisz 17 takich aut.
Znaczy nie wiem. Ja wiem, tylko że wiesz, ciągle mówimy tutaj 30 milionów, XD milionów i nagle 17,5 sztuki.
No tak, co daje 33,5 miliona złotych.
To zmienia postać rzeczy. Remek, nie uwierzę, że znalazłeś coś jeszcze droższego.
Tak, to jest najdroższa rzecz, jaką tutaj dzisiaj zobaczymy.
Ty, nasza przyjaźń?
Jeszcze nie mówię ceny, jeszcze nie mówię ceny. Tak, nasza przyjaźń.
Nasza przyjaźń? O.
Ten zamek ma w sobie antyki, jest z wielu kamieni szlachetnych zbudowany. Ma w sobie kilkanaście pokoi dla lalek. Jest winiarnia, jest ogród, jest wszystko to wypchane najdroższym, czym się da, jeśli chodzi o wykończenie w środku.
Wow.
Ten domek dla lalek,
Tak. Ja poprosisz o werble, czy...
poproszę werble,
Dobra.
kosztuje 38 milionów.
I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. <laughs>
Ludzie są porąbani.